Plac Wolności przemienił się w wioskę Świętego Mikołaja. Z myślą o najmłodszych przygotowano szereg zabaw, tych kreatywnych i edukacyjnych. W tle wybrzmiały kolędy, które wprowadziły koninian w świąteczny nastrój.
3, 2, 1!
Tradycyjnie też nastąpiło rozświetlenie miejskiej choinki, czego dokonał prezydent miasta Piotr Korytkowski. Organizatorem konińskich Mikołajek jest Stowarzyszenie Aktywności Lokalnej Młodzi Aktywni.
Jest to taki magiczny chyba klucz do rozpoczęcia właśnie przygotowań do Świąt Bożego Narodzenia, tak? Dorośli zaczynają krzątaniny, żeby fajnie przygotować Wigilię, żeby no, przygotować się bardziej do Świąt Bożego Narodzenia, a no niestety dzieciaki no, zwyczajnie czekają na tego Gwiazdora, na tego Mikołaja, na to wow z prezentami związane, więc myślę, że właśnie tutaj i edukacyjnie, i w nawiązaniu właśnie do tradycji, ale w tym roku też ekologicznie chcemy pokazać, co można zrobić, na przykład takie ozdóbki choinkowe właśnie wykorzystując materiały wtórne.
Miejskie Mikołajki to już wieloletnia tradycja. Wydarzenie gromadzi całe rodziny.
Mikołaj jest z nami!
Atrakcją szczególnie dla najmłodszych był przyjazd świętego Mikołaja zabytkową amerykańską limuzyną.
Dzieci są zainteresowane tym, co tutaj się dzieje. Jak widać, mogą przyjść do nas do autobusu po pierniczki i po kakao, a przy okazji tak samo czasami wejść do kabiny, zobaczyć, szczególnie chłopcy chcą wejść i sprawdzić, jak to wygląda za kierownicą autobusu.
Zaszła taka potrzeba, bo jodełka bardzo szybko urosła przez 11 lat i nie sądziliśmy, że tak pójdzie w ten swój wzrost, a posadziliśmy ją blisko nitki gazowej. No i się troszkę wystraszyliśmy, że w razie jakiejś wichury może się stać nieszczęście. No i decyzja zapadła z bólem, że jednak trzeba ją wyciąć. Chociaż na ogródku ona nie wyglądała taka duża.
Jak Ci się podoba dzisiaj tutaj?
Fajnie.
A co Ci się najbardziej podoba?
Ciasteczka i ten. Są bardzo dobre.
A widziałyście choinkę i Mikołaja?
Tak. Piękny. Piękna, piękna. Mikołaj zabawny, fajny jest ogólnie. Limuzyna Mikołaja <laughs> najlepsza.
Mikołaj dzisiaj był z prezentami.
Prezenty przyniósł, także...
Buty były uszykowane. To daje jakiegoś tam klimatu większego.
Korzystamy z okazji, powiedz, nie, że święty Mikołaj jest na rynku w Koninie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, tak, Nikosiu?
Jak wam się podoba dzisiaj na Placu Wolności?
No dopiero tu przyjechaliśmy, ale się tak rozgrzaliśmy, że to jest po prostu szok. Ja jestem
Że dużo energii fajnej, pozytywnej, dużo fajnej muzyki, jest bardzo miło. Cieszymy się, że jest taka inicjatywa w Koninie, że zaczęło się coś dziać, że troszkę muzyki, pogodnych spotkań, sympatycznych spotkań. No i my się cieszymy, że jesteśmy. Na razie w bardzo małym składzie, ale mam nadzieję, że za godzinę dotrą do nas kolejne osoby.
W organizację przedsięwzięcia włączyły się klasy mundurowe Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Ustawicznego w Koninie. Uczniowie pełnili rolę pomocników świętego Mikołaja.
Przynieśliśmy ławeczki, pomagamy dzieciom tutaj dekorować różne ozdoby. No i ogólnie młodzież fajnie się bawi, jak co roku. Wszyscy czekamy tak naprawdę na 6 grudnia, bo pani Maciaszek organizuje tutaj tą imprezę ogólnokonińską. I co roku młodzież się zmienia, my nie. Moja młodzież, chodź tutaj, chodź. Właśnie to są nasi pomocnicy świętego Mikołaja.
Pomagamy tutaj też młodszym dzieciom, żeby no też tutaj jak kleją sobie jakieś rękawice, nie rękawice, czapeczki, to my pomagamy im.
Jest super i przyszliśmy potańczyć,
Podoba nam się bardzo, no. Tak, tak.
Czekaliśmy, czy wygramy choinkę. Wygraliśmy.
Krasnala, co prawda, choinka.
ale
Wygrana jest. A czujecie już taką świąteczną atmosferę?
Tak, tak, klimat całkowicie świąteczny.
Życzyłbym prezentów, spełnienia tych marzeń, tych prezentów, żeby dostały, o które pisały do Mikołaja. No i szczęścia.
Zdrowia, zdrowia i wszelkiej miłości najważniejsze.
Bardzo dużo słodkości i jak najbardziej rodzinnych świąt.
I dużo zdrowia przede wszystkim w tych czasach.
Życzymy wszystkim mieszkańcom Konina zdrowych, wesołych, pogodnych świąt. Bawcie się dzisiaj fajnie, wszystkiego dobrego.
Dużo zdrówka, bo to
Najważniejsze zdrowia. Pomachaj, pomachaj panu.
Mikołajki organizowane w przestrzeni miejskiej sprawiają, że koninianie mogą poczuć atmosferę zbliżających się świąt.